Radni o furgonetkach antyaborcyjnych. Będzie zakaz Warszawa, zakaz dla furgonetek z hasłami homofobicznymi i antyaborcyjnymi. Podczas czwartkowej sesji Rady Miasta, radni zatwierdzili uchwałę zakazującą poruszania się niektórymi rodzajami pojazdów. Chodzi między innymi o furgonetki propagujące treści homofobiczne i antyaborcyjne. Według radnych PiS, uchwała jest niezgodna z prawem. Za przyjęciem uchwały głosowało czterdzieści jeden radnych, przeciwko było osiemnaście. Zakaz wejdzie w życie w ciągu pięciu dni po publikacji w Dzienniku Urzędowym, chyba że uchwałę uchyli wojewoda. Projekt uchwały zgłosił i przeczytał mecenas Jarosław Kaczyński, radny K O. Obecne przepisy prawa są niewystarczające. Warszawa to miasto dla wszystkich, to otwarta nowoczesna stolica państwa demokratycznego, mówił radny. Dodał, że nie ma zgody radnych K O na jeżdżenie po ulicach stolicy furgonetek propagujących treści homofobiczne i antyaborcyjne. Ograniczenie wolności głoszenia poglądów radni PiS skrytykowali ten projekt, a radny Wiktor Klimiuk stwierdził, że ten nie ma on sensu i jest niezgodny z prawem, na co wskazuje między innymi opinia prawna z ratusza. Chcecie uchwalać coś, co jest niezgodne z prawem, mówił. Złożył też wniosek o przesłanie projektu do odpowiedniej komisji. Proponował, żeby Rada zajęła się uchwałą, jak będzie to projekt zgodny z prawem. Wtórował mu Błażej Poboży. To ograniczenie wolności głoszenia poglądów, prezentowania informacji w sferze publicznej. Istnieją inne kanały dochodzenia naruszonych swoich dóbr, jeżeli tak to odbieramy, niż podejmowanie tej uchwały, powiedział radny PiS. Na temat projektu nie wypowiedział się przedstawiciel prezydenta Warszawy.